Witam cały Klimontów! Wielkimi krokami zbliża się jubileuszowy trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem będziemy zbierać pieniądze dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci. Przejrzyj na oczy, oto hasło naszego finału. Cieszymy się bardzo, że trzydziestego stycznia zagracie z nami w atmosferze przyjaźni, wspaniałej zabawy. Zagrajmy jeszcze głośniej i z jeszcze większą pozytywną energią, tak żeby usłyszał o nas cały świat. W uroczym Klimontowie będzie się działo już od samego rana na trasie Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury zagrają zespoły, a przez cały dzień finału każdy chętny będzie mógł wziąć udział w kiermaszu kulinarnym, loteriach fantowych, turnieju piłki nożnej, zawodach wędkarskich, koncertach i licytacjach. Całość zakończy oczywiście światełko do nieba. Gorąco pozdrawiam i ściskam cały Klimontów. Siema!